Jestem mieszkanką osiedla na Sportowej i od wielu lat boli mnie, że nie ma łatwej komunikacji, jakiegoś ciągu pieszego pomiędzy moim osiedlem a szkołą numer 5, pobliskim supermarketem. Tutaj ludzie korzystają z drogi polnej, wydeptanej przez tyle lat chodzenia, która jest w czasie wiosennym i jesiennym pełna kałuż, właściwie nie nadająca się do chodzenia. Dzieci tędy chodzą do szkoły, bo jest to najkrótsza droga. No niestety, brodzą w błocie, starsze osoby mają trudności, żeby przejść właśnie z supermarketu na osiedle. Wiele osób narzeka na to, że nie może spokojnie dojść do kościoła. Myślałam, że przez tyle lat, kiedy tutaj nasz rejon, nasza dzielnica była reprezentowana przez różnych radnych, ktoś wreszcie zwróci uwagę na ten palący problem i potrzebę wykonania tutaj porządnego chodnika.